Cześć, z tej strony MVB. Jako że kręcę swój pierwszy filmik, uważam, że najwyższa pora, abyśmy porozmawiali chwilę o Lakers. Oczywiście, że Lakers muszą być pierwszym wyborem, ponieważ to moja ulubiona drużyna, a tak naprawdę jest to chyba też najbardziej polaryzująca drużyna przyszłego sezonu oraz potencjalny mistrz przyszłego sezonu NBA, więc myślę, że powinniśmy tak czy inaczej przyjrzeć się trochę bliżej. Najpierw spójrzmy na ich skład. Wybrałem tutaj 13 zawodników, którzy według mnie mają największe szanse na jakiekolwiek minuty w playoffach. Oczywiście nie jest to skład pełny, ale nie zamierzam się tutaj rozwodzić nad tym, czy Kostas Antetokounmpo ma większe szanse na regularne minuty niż, nie wiem, Demetrius Jackson lub Zach Norwell Jr. Nie o to chodzi. Tak naprawdę mamy tutaj 13 zawodników i podział na pozycje powinien wyglądać mniej więcej tak. Moim zdaniem w Lakers tak naprawdę w przyszłym sezonie będziemy widzieć 4 pozycje. Tylko wyłącznie 4. Pierwsza pozycja to supergwiazda. LeBron James i Anthony Davis są na tej pozycji i tak naprawdę oni mają dowolność robienia rzeczy w ataku, tak samo w obronie. LeBron James, czyli tak naprawdę moim zdaniem grający trener tej drużyny w ataku. Jak wiemy, ich trener prawdziwy Frank Vogel jest raczej coachem defensywnym, więc to LeBron powinien dbać o to, jak układa się atak, jakie zagrywki stosujemy i na czym skupiamy się najbardziej po stronie atakowanej. Anthony Davis jest tutaj bardzo ważny, ponieważ tak naprawdę on będzie scalał obronę Lakersów. On jako jedyny tak naprawdę poza JaVale'em McGee ma jakąkolwiek szansę na bloki z pomocy, na dobrą obronę w post oraz będzie tak naprawdę, powinien być tak naprawdę najlepiej zbierającym zawodnikiem drużyny. Obaj są tak naprawdę zawodnikami kalibru top 7 ligi, moim zdaniem spokojnie. Są prawdopodobnie najlepszym duetem NBA. Oczywiście fani Clippers, cała piątka w tym momencie oburza się i mówi, że przepraszam, Kawhi i Paul George, ale tak naprawdę gdyby ci dwie pary miały grać naprzeciwko siebie, LeBron i Anthony Davis kontra Paul George i Kawhi, czy postawilibyście na duet z Clippers? Ja raczej bym tego nie zrobił. Tak więc mamy super gwiazdy. Oni są sercem drużyny i tak naprawdę ilość rozegranych przez nich meczów będzie najważniejsza dla wyglądu przyszłego sezonu, na bilans przyszłego sezonu Lakers. Druga pozycja, obsadzana też przez dwóch zawodników, to jest nierzucający, rolujący wysoki. JaVale McGee i Dwight Howard. Zadania będą mieli identyczne. Mają stawiać zasłony, uwalniać strzelców, rolować mocno do kosza, zbierać, dobijać. To jest wszystko, co mają robić. Mają łapać loby od Anthony'ego Davisa, od LeBrona Jamesa oraz innych rozgrywających, kończyć w ataku, w obronie pomagać i dawać po prostu siebie wszystko. Trzecia pozycja to strzelcy.
Tak naprawdę cała banda wingmanów, jakichś rozgrywających, niskich gości, tak naprawdę jest to około 7 osób, których jedynym zadaniem będzie po prostu rozciąganie gry i trafienie rzutów, kiedy LeBron lub Anthony Davis, kiedy ściągną na siebie po prostu większą uwagę obrońców, odrzucą im piłkę i podadzą. Mają trafiać i to jest ich rola. I w tej roli będziemy mieli kilku niezłych gości, kilku enigmatycznych może, niepewnych zawodników, ale tak naprawdę moim zdaniem Lakersi zebrali ich tylu, że można uznawać skład za głęboki, a nawet w przypadku niższej formy jednego z tych rzucających, to i tak powinno wyglądać nieźle. KCP, Kuzma, Jared Dudley, Danny Green, Avery Bradley, Quinn Cook czy Alex Caruso, wszyscy mogą to robić. Tak naprawdę każdy z nich ma solidny lub dobry lub bardzo dobry rzut za 3 i tak naprawdę będą musieli wspomagać drużynę w obronie i trafiać rzuty za 3. Nie wymagamy od nich rozwoju kozła, tak naprawdę niektórzy mówią, że Kyle Kuzma powinien się bardziej rozwijać, ale to nie jest na to czas. Czas w Lakers jest w tym momencie granie mistrzostwo, więc wyciągamy co najlepszego z zawodników, których mamy. Nie ma w tym momencie czasu na jakiś rozwój indywidualnych umiejętności, no nie pewno nie w sytuacji, kiedy LeBron James wchodzi w swój 16. sezon w lidze NBA. Czwarta pozycja, mało potrzebna czasem w niektórych meczach będzie bardziej potrzebna, w niektórych meczach będzie mniej potrzebna, to po prostu rezerwowy kozłujący. Gość, który będzie rozgrywał, klepał piłkę w momencie, kiedy LeBron będzie siedział na ławce. W tej roli mamy Rajona Rondo, w tej roli możemy mieć Alexa Caruso, tak lubianego przez wszystkich nas gościa, który po prostu wygląda jak nasz wujek, ale biega w NBA i mimo tego, że trochę się z niego śmiejemy, tak naprawdę moim zdaniem gość pozostaje niedoceniany, ponieważ tak naprawdę w ciągu ostatnich 2 lat drugim najbardziej plusowym zawodnikiem Lakers był właśnie Alex Caruso. Tak więc na pewno potrafi być efektywny, wie, co ma robić, ma łeb na karku i będzie bardzo pożytecznym zawodnikiem i nie zdziwiłbym się, gdyby nawet w pewnym momencie grał więcej niż Rondo czy inni rezerwowo rozgrywający, czyli Quinn Cook. Quinn Cook właśnie może być jakby trzecim, czwartym gościem, ale wiemy, że jest dość mały, więc na pewno będzie miał problem w obronie i myślę, że i tak jego większą rolą będzie rzucanie niż rozgrywanie w rezerwowych line-upach, szczególnie kiedy Rondo będzie po prostu zdrowy, bo to raczej najpierw on będzie robił. Jakie zalety mają Lakers, a gdzie powinniśmy się martwić o nich tak naprawdę? Wiem, że mamy, powiedziałem właśnie, że mamy sporo strzelców, że mamy dwie super gwiazdy, ale tak naprawdę to, co powinniśmy się martwić, to jest atak Lakers, ponieważ jeśli oni mają mieć gdzieś problemy, to myślę, że raczej będzie atak. Wychodzą bardzo wysoką piątką. W preseason widzieliśmy, że wychodzili na przykład na skrzydłach Avery Bradleyem i Dannym Greenem, plus JaVale McGee, Anthony Davis i LeBron James. Jest to bardzo wysoka piątka, niezbyt szybka, nie najlepiej rzucająca. JaVale McGee, tak samo jak Dwight Howard, na centrze nie rzucają w ogóle. Mamy dwóch wingmanów, ale oni nie są tak pewnymi snajperami jak inni najlepsi snajperzy tej ligi. Tak więc w tym momencie mógł być trochę problem z atakiem, ale mamy za to bardzo dużo przewagi w obronie. Mamy bardzo wysoki, silny skład, który tak naprawdę może grać z każdym jak równy z równym. Nie straszna będzie, nie wiem, Philadelphia czy Denver Nuggets, czy inna drużyna, która będzie wyższa, a nad innymi mocnymi ekipami pokroju Clippers, Rockets, Utah Jazz czy coś, Lakersi powinni mieć duże przewagi fizyczne w obronie i w ataku i to będzie widać. Było też widać na dwóch meczach przedsezonowych z Warriors, kiedy tak naprawdę Lakers grali dziecinnie prostą koszykówkę w ataku, dorzucając piłki do zbyt wysokich zawodników dla obrońców Warriors. To po prostu było zbyt proste. Więc w obronie nie powinno być źle. Powinni wygrywać pojedynki zbiórkowe, powinni koordynować w miarę dobrze obronę. Dlaczego o obronę się nie martwię? Głównym trenerem Lakers został w to lato Frank Vogel. Gość, który trenował Indiana Pacers, kiedy ci mieli 2 lata z rzędu najlepszy defensywny rating w lidze. Jego asystentem, jednym z dwóch, jest Lionel Hollins, który prowadził Memphis Grizzlies, których znaliśmy spod znaku Grit and Grind. Tak więc silna obrona, plus Anthony Davis aspirujący do miana obrońcy roku, plus LeBron James i jego inteligencja powinny nam dać naprawdę bardzo dobrą, solidną obronę i tak naprawdę ta obrona będzie przepychać Lakers na kolejne etapy playoffów, bo zakładam, że do nich się dostaną. Atak będzie problemem i oczywiście właśnie będzie, co w ataku będzie najważniejsze, kto będzie grał. Będą grali zawodnicy rzucający, taka jest prawda. Bo oczywiście fajnie mamy big ball, możemy bronić wszystkich zawodników, ale kiedy w ataku nie będziemy generować wystarczającej ilości punktów, po prostu zmiany pójdą w tym kierunku, żeby może obniżyć skład, ale zwiększyć shooting. LeBron potrzebuje shootingu. Wszystkie najlepsze drużyny Cleveland Cavaliers z jego drugiej kadencji w Cleveland polegały na tym, że był LeBron i czterech strzelców. I tych czterech strzelców najlepszych, właściwie to trzech, bo jeszcze jest Anthony Davis, trzeba będzie wyselekcjonować i tak naprawdę oni prawdopodobnie będą kończyć mecze. A propos końcówek meczów. Czemu nie martwię się na przykład o potencjalne serie playoffów z drużynami typu Denver, Utah, Portland, które jest to prawdopodobny line-up z pierwszej rundy playoffów? Bo tak naprawdę w playoffach liczą się gwiazdy i na koniec dnia, na koniec meczu, każdego playoffowego meczu praktycznie zawsze Lakers będą mieli dwóch najlepszych zawodników na boisku. Więc kiedy przyjdzie do zaciętej końcówki, no to na kogo postawimy? Na kogo powinniśmy postawić? Powinniśmy postawić na LeBrona, ponieważ udowodnił nam przez ostatnie 8 lat, że nie stawiamy przeciwko LeBronowi. Tak naprawdę to on jest tutaj alfą i omegą, mimo że Lakers nie będą mieli najlepszego bilansu na koniec sezonu regularnego, bo po prostu im się chyba to nawet nie ma sensu się żałować po to miejsce. Drużyna jest dość stara tak naprawdę, doświadczona i nie wygra pewnie największej ilości meczów. I moim zdaniem będą to raczej okolice miejsca 3 do 6, raczej nie niżej, raczej nie wyżej. To wystarczy tak naprawdę, bo w każdej serii playoffów na zachodzie jestem w sumie o nich spokojny, bo od Clippers, Houston, jak powiedziałem, są więksi, od z Denver czy jakiejś innej silnej drużyny fizycznie nie odstają na pewno, a wtedy po prostu wkroczy LeBron. Widzieliśmy, co LeBron robi z drużynami, które są niezłe, ale są na przykład nie dość doświadczone albo nie mają jakiejś super gwiazdy. Widzieliśmy, co robi z nimi w playoffach, kiedy grał jeszcze w Cleveland. Po prostu przechodzi się po nich, przeszedł się po Bostonie kilkukrotnie, przechodził się do Toronto i naprawdę na koniec dnia nie bałbym się o Lakers. Moim zdaniem Lakers pozostają największym faworytem przyszłego sezonu NBA. Oczywiście pod warunkiem, że pierwsza pozycja, a więc super gwiazda będzie po prostu zdrowa, więc zdrowie Anthony'ego Davisa i LeBrona Jamesa będzie najważniejsze. Lakers na pewno przegrają sporo meczów, nawet ze słabszymi drużynami w sezonie regularnym, po prostu będą stosować tak jak inne drużyny load management, więc LeBron i Anthony Davis na pewno spędzą trochę meczów na ławce, nawet jeśli nie będzie kontuzji, ale tak naprawdę miejsca w środku mniej więcej stawki playoffs wystarczą im, żeby wejść dobrze, dobrze w fazę posezonową, a tam w serii do 4 zwycięstw nie stawiałbym przeciwko LeBronowi.
To było kilka słów o Lakers ode mnie, mój pierwszy filmik. Dziękuję bardzo, dajcie znać, o kim jeszcze chcielibyście posłuchać w najbliższych dniach. Ja postaram się przygotować jeszcze jeden film o drużynie, a tak naprawdę moim celem przed sezonem będzie nagranie może czegoś dłuższego, żeby omówić sytuację w konferencji zachodniej i w konferencji wschodniej przed początkiem sezonu, który już w przyszłym tygodniu. Mówił dla Was MVB, dzięki, pozdrawiam.